Witajcie w kolejnym video, w którym będziemy robić prostą okładkę o silnym kontraście w Canvie. Jest to okładka na powieść dla nastolatków. Historia trochę kryminalna, gdzie <laughs> nastolatki odkrywają tajemnice pewnych wydarzeń. Akcja dzieje się w mieście. Mam już wymyślony koncept, jak chcę, by ta okładka wyglądała. Chcę, by była bardziej minimalistyczna i chcę użyć silnego kontrastu kolorów biały, czarny i czerwony, które będą bardzo dobrze odzwierciedlać tematykę książki. Tytuł mojej książki to Fallen Veil i umieszczę sobie go wstępnie teraz na górze mojej okładki. I myślę, że tam zostanie. Wrzucę sobie więc pole tekstowe na heading, czyli na tytuł. Zrobię sobie też osobne pole tekstowe na drugą część tytułu, dlatego że nie będą pisane tą samą czcionką i chcę po prostu swobodnie nimi móc manewrować. Następnie mam taki pomysł, by na dole okładki umieścić taką silhouette, nie wiem jak to po <laughs> polsku powiedzieć, miasta, czyli taki czarny skyline, czyli city skyline. Ja już mam moje elementy wyszukane wcześniej, ale tak dla informacji to znalazłam je wpisując w elementach City Skyline. Tak więc wrzucam sobie to miasto na moją okładkę. Troszeczkę sobie je powiększę. Chcę, żeby wieża była troszkę bardziej po lewej. Następnie chciałabym sobie już umieścić na mojej okładce pole tekstowe na imię i nazwisko autora. Więc wybieram subheading, będzie mieć bardziej pasujący mi rozmiar. I na razie wrzucę w kolorze białym, później sobie zmienię ewentualnie. I zmienię też litery nadrukowane. Teraz zajmę się trochę moim tytułem, bo wygląda strasznie. <laughs> Na początek zmienię sobie litery nadrukowane. Zmienię sobie też litery nadrukowane, powiększam. Znacznie powiększam. Gdyż można było przy okazji wcześniej zaobserwować, jaki był brak balansu, gdy tytuł był taki malutki. Upewnię się jeszcze, czy mam tytuł wypośrodkowany.
Teraz stworzę sobie nowe pole tekstowe na mój podtytuł, czyli subheading albo tagline. Wybieram właśnie na body text, wybieram. Tutaj sobie trochę pomanewruję, jaki tu zastosować układ tych słów. I teraz chciałam sobie pogrubić takie ważne słowa z mojego podtytułu. Jest to coś, co ja osobiście lubię robić, żeby dodać sobie hierarchii tekstu i jego przejrzystości. Chcę więc sobie podkreślić słowa mystery i shadows jako takie słowa, które mogą przykuć uwagę odbiorcy. Ja akurat w tym przypadku sobie te słowa zaznaczę i pogrubię, ale można ten efekt osiągnąć też używając jakiegoś innego koloru. Jak na razie kolorystyka okładki jest strasznie nudna. <laughs> Jak mówiłam, chciałam użyć też koloru czerwonego, więc idę sobie do kolorów. Mam już wybrany odcień czerwieni, jaki chcę zastosować. Wpisuję jego kod tutaj i zmieniam. Czerwień sobie zastosuję też na imię i nazwisko autora, przez co sobie fajnie ją zakotwiczę. Zmieniam sobie czcionkę. Jest to opowieść, której akcja dzieje się współcześnie, więc dam sobie futurę, dlatego że jest to czcionka, która ma taki właśnie nowoczesny vibe. Podtytuł sobie dam na Montserrat, który ma bardzo podobny vibe do Futury i można je sobie fajnie razem łączyć w pary. Teraz pozmieniam sobie czcionki tytułu. Przede wszystkim Fallen sobie pozbędę się tego pogrubienia, bo mi się nie podoba. Znalazłam sobie wstępnie taką czcionkę, która pozwala mi uzyskać trochę właśnie taki nastolatkowy klimat. Jest taka jakby regularna, ale trochę pisana ręcznie, więc wstępnie sobie ją tutaj wrzucam, ale nie wiem, czy to jest ostateczna jeszcze wersja.
Teraz zajmę się drugą częścią mojego tytułu. Muszę dobrać jakąś czcionkę, która już od razu widać, musi być taka cięższego kalibru, żeby razem z tym solidnym, czarnym miastem dawała mi dobry balans, żeby one dół i góra, żeby się mi ładnie balansowały. I ta czcionka właśnie spełnia mi taką funkcję. Trochę ją powiększę. Może jeszcze znajdę jakąś alternatywę do niej, ale na razie jest ok. Dobrze, tutaj sobie chwilę poszukałam jeszcze czcionek i znalazłam jeszcze jedną fajną alternatywę, która pasuje mi do tej okładki. Proszę bardzo. Podoba mi się, że ona bardzo fajnie się komponuje <clears throat> jakby z kształtem, zarysem tego miasta, dlatego że te litery też są takie nieregularne i podobnie jak wieże i budynki miasta. Jednocześnie ma taki vibe, który nadaje się dla nastolatków, ale gdybym chciała zachować razem z Fallen, z tą czcionką na górze, to tutaj już zastanowiłabym się, czy nie zmienić tej czcionki, czy nie jest zbyt duży mess w czcionkach i tą na górze zrobić po prostu bardziej prostą. Ale zajmę się tym może trochę później. W trakcie robienia tej okładki przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Tutaj, gdzie jest ta litera L, aż się prosi, żebym dodała tam jakiś element, coś spadającego z muru, co będzie bardzo świetnie wzmacniało jakby przekaz tytułu Fallen Veil, czyli wiadomo. Więc wymyśliłam, że sobie umieszczę tutaj takiego kota, który jakby zsuwa się z muru i leci na dół. <laughs> Żeby utrzymać stylistykę całej okładki, o tutaj kota muszę sobie tylko przenieść na warstwę wyżej, bo wrzucił mi się poniżej. By zachować stylistykę okładki, chciałam, żeby ten kot był w takim stylu jak moje miasto, czyli żeby była to po prostu czarna sylwetka i od razu zobaczmy, jaki fajny balans się stworzył kot i ta tutaj okrągła wieża po lewej fajnie się balansuje. Kolejna kwestia jest taka, że po tym jak rozciągnęłam trochę moje miasto, żeby je powiększyć, to teraz to skyline moje jest takie trochę wyszczerbione. I tutaj w tych miejscach też się prosi, żebym tutaj dodała jakąś dodatkową wieżę albo budynek. W tym celu znalazłam sobie jeszcze jedną grafikę takiego miasta, z której sobie po prostu wytnę budynki, które mnie interesują. W tym celu idę do Crop Tool Zaznaczam to, co chcę zostawić i klikam Done. Umieszczę sobie tą wieżę na warstwie pod moim miastem. W ten sam sposób sobie stworzę drugą wieżę, taką, żeby miała podobny klimat, ale troszkę się różniła. Więc wezmę tą drugą. I tak samo Crop Tool. Zostawiam tylko to, co chcę. Klikam Done. Gotowe. Jesteśmy już blisko końca. Teraz jeszcze myślę, że sobie odrobinkę zmniejszę odległości między wersami w moim podtytule. Teraz wróciłam sobie jeszcze do tej wcześniejszej wersji czcionki tytułu. Jeszcze nie wiem, którą dam na okładkę na YouTube. Mamy teraz dobrze zachowany balans naszego tytułu i naszego miasta. Mamy też fajny dodatkowy balans naszego kota z naszą wieżą. To tak nam przypadkowo fajnie wyszło. Tak dla eksperymentu zobaczmy sobie jeszcze, jakby kota wywalić, jakby to wyglądało i jakby wyglądało z kotem. No, wiadomo, że z kotem lepiej i dodaje on balansu i takiego fajnego akcentu. Więc mamy też na okładce zachowany styl pasujący na taką właśnie powieść kryminalną dla nastolatków. Mamy sporo negative space, dzięki czemu cały design ładnie oddycha. W przypadku tej wariacji czcionki tytułu Veil, ona mi się podoba, ale jednak jeśli chodzi o czcionkę na Fallen, to trochę tutaj poszukałam, ale ostatecznie nie mogłam znaleźć jeszcze bardziej idealnej czcionki, która by dawała mi taki vibe, jaki chcę. Jest to bardzo frustrujące w takich <laughs> sytuacjach, jak kurczę, przegląda się dziesiątki czcionek, testuje i nie można znaleźć takiej, która by tak w point po prostu dawała taki klimat, jaki się chce osiągnąć. Można sobie też oczywiście stworzyć swoją własną czcionkę, no ale jest to jeszcze bardziej czasochłonne.
W tym przypadku idealna czcionka na Fallen w moim przekonaniu byłaby taka, która ma trochę większą wagę, czy troszkę bardziej pogrubiona, taka, która jest prosta, nowoczesna, taka stabilna, ale jednocześnie trochę bardziej miękka niż kanciasta. <laughs> I takiej idealnej nie udało mi się znaleźć. Będę sobie musiała już chyba więc odpuścić, dlatego że kiedyś trzeba skończyć projekt i chciałabym dzisiaj wrzucić to wideo. <laughs> I też tak profesjonaliści uczą, że po prostu jak masz zawsze wrażenie, że możesz zrobić coś jeszcze bardziej idealnie, no to niestety kiedyś trzeba powiedzieć sobie dość i zostawić projekt tak, jak jest, jeśli jest tak, że no jest on dobry mimo wszystko. Gdyż prawda jest taka, że każdy design to można by poprawiać w nieskończoność. Zawsze byłoby coś, co można by zrobić jeszcze bardziej idealnie, ale kiedyś trzeba skończyć. <laughs> Szczególnie jeśli mamy całą masę innej roboty do zrobienia. Także więc jeśli osiągnęliśmy balans, mamy zastosowane graficzne zasady i okładka, i projekt wygląda ok, no to dajemy sobie już spokój. Ja osobiście mam właśnie takie skłonności, że mogłabym 3 godziny szukać odpowiedniej czcionki, żeby była taka totalnie idealna, taka po prostu w punkt. <laughs> Ale dzisiaj dam sobie już spokój, jako że jest to okładka na YouTube. A co miałam przekazać, to przekazałam. Tutaj jeszcze na zakończenie jest przykład tego, jak wykorzystałam ten sam pomysł, by stworzyć okładkę na powieść dla dorosłych tym razem. Jest to powieść taka współczesna, ale taka trochę fantazji. I założenie było, że miała być w palecie monochromatycznej, czyli o bardzo niskim kontraście. Ja osobiście rzadko robię <laughs> takie projekty, ale jeśli się zdarza, że wymaga tego projekt czy klient, to robię też właśnie takie monochromatyczne okładki. Jednak moja naturalna tendencja to jest <laughs> bardzo silny kontrast. Po lewej stronie mamy wstępną aranżację elementów i tekstu i po prawej mamy już gotową kompozycję. Cała okładka została stworzona w Photoshopie, dzięki czemu mogłam sobie zblendować postacie, dostosować wzajemną ich tonację, zastosować style tekstu, powiększyć trochę niektóre budynki i takie tam zabiegi. Z tą okładką też bym mogła jeszcze pokombinować trochę, może Whispers, żeby miało troszkę większy ciężar, może troszeczkę dodać takich, czy dodać jeszcze troszkę takich jaśniejszych plam na tle, żeby trochę rozjaśnić. Może ją jeszcze udoskonalę.
Tyle na dzisiaj. Jeśli czegoś się dowiedzieliście inspirującego czy edukacyjnego, to proszę, klikajcie lajki i subscribe i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!